No, no dlaczego cyrk?
Cyrk wybrałam dlatego, że zaczęło się to najpierw od zajęć sztuki w podstawówce, kiedy to y, trzeba było wybrać <clears throat> drużynę ludzi na potyczki międzyszkolne i wtedy właśnie występowała grupa cyrkowa H C razem z Bedekiem tu w Lipinkach i od tego się wszystko zaczęło. Możliwość tego, że są obozy międzynarodowe i wtedy poznaje się bardzo dużo osób z w ogóle innego świata, inne grupy cyrkowe albo wyjazdy do Dubaju.
Tak.
A gdzie na przykład występowaliście?
A w całej Polsce.
Wszędzie.
To wszędzie. Praktycznie jest mało miejsc, w których nie występowaliśmy. To zaczynając od takich małych tutaj wiosek jak Lubawe i te, Lubawe i te inne, do... Dobra.
No, Poznań.
To się wytnie.
Poprzez yy, Gdańsk, tak byliśmy to w Mam Talent i Warszawa, wszystko.
W Warszawie. Wroc... Nie, Wrocław chyba nie, ale Poznań.
Wrocław też, Dobrzyń Wielki.
Zakopane.
Zakopane, Kraków.
A jak to właśnie wyszło z Mam Talent?
To było tak, że ta kobieta, która tam wszystkich zgarnia do tego wszystkiego, yy, zaprosiła nas jako po prostu, żeby ktokolwiek tam przyszedł.
Zaprosiła nas.
Nie? No i tak zebraliśmy grupę. Najpierw nagrywaliśmy tutaj i potem do programu. Dostaliśmy pierwszy
A jak się do tego przygotowywaliście?
Były próby specjalne chyba stworzone do programu. Stworzyliśmy blok dwuminutowy, tam taki cały miks całe, wszystkiego, co potrafimy. No i pojechaliśmy na ten precasting na początku i to było tylko nagrywane bez tej całej oprawki, czyli bez jury, bez y, publiczności. No i wtedy y, dostaliśmy się dalej na ten już prawidłowy casting.